Szybko i spadamy, boję się.
I'm scared in here.
Czego? Słyszycie? To te gównowiatry, o których mówił Lej.
There's no fucking shit winds or winds of shit buzz.
Nie ma żadnych gównowiatrów, nie panikuj.
Don't worry about that.
Ale jakiś wiatr wieje.
Some kind of fucking wind blowing.
Don't listen to Lee. He's drunk and he's fucking insane, man.
Nie słuchaj Leja, to chlor i pojeb.
Christ, Ricky's in a gunfight.
Kurde, Ricky się z kimś bije.
Go in the car. I'll be right back.
Do wozu, zaraz przyjdę. Kurde, faja!
Ricky, what the fuck's going on?
Co robisz do kurwy nędzy? Kto to?
What the fuck's going on, Ricky?
Co się dzieje?
Julian?
Julian?
What the fuck is up here, man? What are you shooting at?
Co robisz? Do kogo strzelasz?
What's going on in here?
Nie uwierzysz, tu są gównowiatry.
It's a shit, buddy. The wind's a shit?
Gównowiatry?
Yes.
Tak.
What the fuck?
Co ty pierdolisz?
What are you talking about, Ricky? There's only fucking one explanation, man.
A jak to wytłumaczyć?
I'm telling you right now.
Myślisz, że się potknąłem o własne nogi?
Maybe two. I could have fallen down, tripped over myself, I don't know, gun went off, pissed on myself, gun's fucking going off big time.
Klamka sama wystrzeliła, a ja się obeszczałem? Tu są duchy.
Or ghosts.
Kurwa, Ricky.
There's fucking ghosts in here. Ricky, the fucking air don't flash by itself, man.
Woda się sama spuściła.
They're supposed to flush, Ricky.
Bo się sama spuszcza.
Since when? Let's get out of here.
Od kiedy?
I didn't put all the house up.
Idziemy.
It doesn't matter. Let's go.
Nie skończyłem rozkładać towaru.
Come on.
Nieważne, idziemy. A klienci? Chcesz trafić do pierdla?
Do you want to go to jail, you fuckhead? Fucks.
Kurde!
What the fuck took you so long?
Co tak długo? Co się stało?
What happened in there?
I got attacked in the fucking bathroom by the shit wind ghost.
Duch przywiany gównowiatrem mnie napadł w kiblu.
What's up, Ricky? Ricky, enough of this goddamn shit winds, right?
Gównowiatry? Skończ z tym wiatrem i jedź powoli.